Mam nadzieję, że Was strasznie nie zamęczyłem e, tym trochę chyba innym wykonaniem e, audycji. Troszeczkę inaczej było na pewno niż e, gdy prowadzi nasz szanowny półredaktor. Miejmy nadzieję, że do nas szybko wróci. Teraz e, czekamy na Łazika. Pewnie z Łazikiem poprowadzimy następną audycję. Czekamy również na jedną koleżankę, która miejmy nadzieję też do nas dołączy. Dzisiaj już będę kończył. Bardzo Wam wszystkim dziękuję za to spotkanie. Tak jak mówię, na początku było stresująco, później się troszeczkę rozkręciłem. Mam nadzieję, że się podobało. Zachęcam do kontaktu, do pisania do nas, do pisania również do mnie prywatnie, jeśli by ktoś chciał, przez moją stronę internetową można się skontaktować. A póki co to do usłyszenia.